Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Królewicz za sterami Bristol Rovers. Tottenham, e, przed nami mecz z Tottenhamem. Zobaczcie, co wydarzyło się ostatnio. Przegrana z Aston Villą, przegrana kolejnego meczu. No, to nie był dobre, to nie było dobre spotkanie. Teraz walka z drugim miejscem. Będzie ciężko, czterdzieści pięć punktów. Everton za nami. Musimy coś zrobić, żeby zdobyć te trzy punkty. Czy będzie eksperyment ze składem? Zarządzanie zespołem. Czy będzie eksperyment ze składem? To jest dobre pytanie. Praszelik, Pida, Valencia, Fulgencio, Allen, Papin, Westbrook. Skład zostanie chyba niezmieniony. Jeszcze w tym meczu, jeszcze w tym meczu skład zostanie niezmieniony. Może tutaj Kamara wejdzie, Norbun. Za Norbuna, Poliong za Norbuna. Zobaczymy, jak sobie poradzi z ławki rezerwowych Westbrook. No, ostatnio nie miał najlepszej pasy, ale może zmieni się w to po tym meczu. Nie wszystkie mecze możemy wygrywać. Wiadomo, że staramy się zdobyć trzy, trzy punkty, no ale to jest liga, na każdy ma szansę. Jesteśmy Beniaminkiem, więc nie jest najgorzej. Mamy w okolicy piątej lokaty, więc chyba, chyba jest dobrze. No ale teraz ruszamy, ruszamy, ruszamy. Ruszamy po zwycięstwo. Jedno kółeczko, Fulgencio czeka spokojnie. Dobra piłka do jednego z zawodników. Teraz musimy tutaj coś poradzić na problemy. Na problemy z dźwiękiem. O jest, dźwięk wrócił w końcu. Super, mamy to. Ajajaj, Grabara zaskoczony e, przez zawodnika Tottenhamu. Piękna piłka, zobaczmy to jeszcze raz. E, tutaj przez te problemy z dźwiękiem gdzieś tam wybite e, Bristol Rovers e, z, z tej ofensywnej gry.
Za dużo miejsca, no, nie zdążył Madsen doskoczyć. No i jeden zero, piąta minuta, Lorient. Co ja mówiłem o e, zmianie e, gry? Piąta minuta po golu, oddajemy piłkę naszemu przeciwnikowi e, w dość łatwy sposób. No i e, pokazują piłkarze Tottenhamu, że są na drugim miejscu i walczą e, o mistrzostwo. Walczą o mistrzostwo i na pewno e, dla nich to będzie no, mecz, powiedziałbym o wszystko, ale na pewno ważne trzy punkty dla tej drużyny w walce o mistrzostwo kraju. Alejo. Mam nadzieję, że teraz uda nam się wyprostować grę drużyny Bristol Rovers. Świetne podanie do Allena. Allen jest Praszelik. Praszelik będzie próbował zaskoczyć bramkarza Tottenhamu. czternasta minuta, mamy wyrównanie. W końcu udało się to zrobić. To była pierwsza groźna akcja naszego zespołu. Allen, Praszelik gubi tutaj obrońców. No i pięknym strzałem zaskoczył bramkarza drużyny gości. Dobrze, teraz zatrzymany atak Tottenhamu i od razu kontra drużyny Bristol Rovers. Bida, Bida, Westbrook, Westbrook, aj, był bliski, był bliski przejęcia piłki, no i mogli stworzyć zagrożenie piłkarze Bristol Rovers, ale teraz przejmuje piłkę Fulgencio, przejmuje piłkę Fulgencio, no i pff, można powiedzieć, że no nic nie zrobił z tą piłką, nic nie zrobił, zepsuta akcja, zepsute podanie, strata, no i teraz piłka w posiadaniu zawodników w fioletowych koszulkach. Tomkinson, podanie do Grabary, Grabara, Aljo. Jest Fulgencio, świetnie radzi sobie tutaj na prawym skrzydle, dobrze Praszelik, no ale właśnie to jest cały Praszelik. Raz w akcji zdobywa bramkę świetnym dryblingiem, a raz tutaj gubi się, o, potyka się o własne nogi. No tutaj tak nie można działać. Teraz świetna sytuacja Tottenhamu i mamy dwa do jednego. Goście zdobywają bramkę, rozmontowując naszą obronę bez większych problemów.
Piłka do Walencji, Walencja, Allen, teraz bardzo powoli rozgrywają piłkę piłkarze Bristol Rovers, no i tracą futbolówkę bardzo szybko po tym powolnym rozegraniu. Znowu piłka do Lorienta, Lorient, Grabara dzisiaj ma trudności podczas tego spotkania i trzeci raz wyjmuje futbolówkę z bramki nasz polski bramkarz, nasz polski orzeł Pedri, zdobywcą tego gola, były gracz Barcelony, Bida. On przejmuje piłkę, teraz będzie miał szansę wymienić podanie z Praszelikiem, o ile w ogóle dojdzie do takiej wymiany. No właśnie, znowu kontra Tottenhamu. Widać, że po tych dwóch bramkach, trzech bramkach rozkręcili się piłkarze Tottenhamu i kierują kolejną sytuację. Tym razem Grabara sprowadził piłkę wzrokiem na linię autową. No i teraz Kennedy, Madsen. Madsen, Kennedy, Walencja tutaj zablokowane to podanie. Dobrze Praszelik walczy, ale niestety nie był w stanie utrzymać piłki przy nodze. No i teraz Rodrigo z Madsenem, który będzie szybszy z zawodników, który nie da się okiwać. Świetna interwencja Grabary. Bardzo dobrze wyczuł to podanie. No i Fulgencio będzie miał szansę teraz na kolejną akcję Bristol Rovers. Jest Aljo. Aljo podłączył się do akcji ofensywnej. Jest Allen. Allen, świetna piłka do Praszelika. Praszelik ustawiony tutaj szuka miejsca, no ale bramkarz drużyny przeciwnej świetnie ustawiony. Bida strzela, kolejny raz zablokowany strzał naszego zawodnika. No i przy do przerwy przegrywamy trzy jeden, ale jest szansa, jest szansa na to, żeby, żeby złapać jakąś bramkę kontaktową. Pojawiają się ataki naszych zawodników. Lorient, Prasz, San i Pedri strzelcami goli w poprzednim, w poprzedniej połowie, w pierwszej połowie. No ale teraz musimy się skupić na, na tym, co dzieje się na boisku, bo takie podania no, mogą tylko mm, przysporzyć nam problemów. Teraz Allen, Westbrook. Westbrook jeszcze chwilkę czeka, Fulgencio złapał futbolówkę Fulgencio i to on teraz w tym uścisku próbuje przebić się, jest Bida, Bida, ajajaj, zabrakło tutaj, zabrakło tutaj precyzji w tym, przy tym strzale. Na razie Franek Kolej nie zmienia nikogo. Westbrook, jeszcze Westbrook ma futbolówkę przy nodze, znowu zablokowany mm, zawodnik Bristol Rovers.
Madsen stracił panowanie nad piłką. Piłkarz, piłkarz Tottenhamu dochodzi do futbolówki. No i niestety, kogo tutaj Westbrook za Kamarę. Na razie bez zmian na tej pozycji. Piłka do Allena. Allen, jest Praszelik, próbował przejąć piłkę w polu karnym, ale to podanie nie było zaskoczeniem dla zawodników, dla zawodników Tottenhamu. Teraz już zapowiedź meczu z pierwszą drużyną, z pierwszą drużyną Manchesterem United, która prowadzi bodajże w lidze, z tego co dobrze pamiętam. Teraz Westbrook, świetnie Westbrook zachował się z futbolówką. Praszelik czeka tutaj na Bidę, Bida, Bida, rozkręca się Bida, no ale właśnie ostatni obrońca pokazuje Bidzie, gdzie jego miejsce, nie był w stanie tutaj złapać tej futbolówki. No i kolejny raz muszą uważać na wyjścia piłkarzy Tottenhamu. Jest cztery jeden, Westbrook zostanie zmieniony, ale zejdzie za Paul Younga, tutaj Allen za Kamarę i Collins Bida. Nieuznana bramka. No jednak Parrott cztery jeden. No, ostatnie spotkania nie pomyśli naszego zespołu, nie pomyśli trenera Franka Cole. Czy będą dokonywane zmiany na Manchester? Niby drużyna, która wygrywała. Tomkinson, Tomkinson świetnie zapuszcza się tutaj w pole karne. Jest Paul Young, jest Fulgencio. Muszą tutaj szukać wolnej pozycji. Kamara w końcu ma ten zawodnik piłkę przy nodze. Jest Praszelik, no i niestety Lloris broni. Reprezentant Francji bez problemów wyłuskał tą piłkę. Lorient, Praszelik, kolejny rzut rożny. siedemdziesiąta ósma minuta i trzy bramki. Czy to jest możliwe?
Jest rzut rożny, kolejny raz. Cenne minuty na korzyść zespołu Tottenhamu. Praszelik. Teraz może uda mu się strzelić, ale nie. Lloris łapie ten, czy to był strzał, strzał zablokowany przez zawodników Tottenhamu. Szkoda, szkoda tego meczu, szkoda kolejnych trzech punktów. To jest już drugi mecz przegrany pod wodzą Franka Cole z rzędu. No, Beniaminek zostaje obnażony, pokazane jego słabe strony. No i teraz pytanie, czy Grabara zejdzie, czy zastąpi go Jakolla, czy na Manchester wyjdzie Strączek, czy tutaj będą roszady na bramce, czy tylko będą roszady w obronie. No coś na pewno się musi zmienić, bo tutaj widać, że ta machina no, straciła jakość, straciła jakość i z przodu chyba tak samo będą zmiany. Fulgencja próbuje ciągnąć ten zespół do przodu, ale nic nie udaje się. Na ten moment Paul Young, dobra teraz akcja, piłka do Collinsa, Collins przeważnie gra z drugiej strony, ale tym razem zmienił bidę. No tutaj jego cena też będzie bardzo niska, ze względu na to, że nie grał w tym meczu najlepiej. Paul Young sześć zero, czternaście strzałów, osiem strzałów, Bristol Rovers cztery jeden. No szkoda, szkoda tego meczu, ale rzeczywiście Tottenham był mocniejszą drużyną, byli drużyną, która przeważała. No jedyne co możemy powiedzieć, to, że to zwycięstwo należało się, należało się drużynie Tottenham. My spadamy na szóstą pozycję, Everton zdobył punkt. No niestety tak czasem bywa. Tak czasem bywa, Bida z Praszelikiem dalej są królami strzelców, ale co z tego, co z tego, jeżeli na ten moment wypadliśmy, wypadliśmy poza, poza tą świętą piątkę. No i będziemy grać z liderem. Liderem, który no, ma tylko pięć przegranych, dwadzieścia pięć bramek straconych. Zobaczcie, jak to wygląda. sześćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt. No oni mało tam bramek tracą. My niestety tych bramek straciliśmy sporo. Mamy tylko dziewiętnaście bramek różnicy. No, strzelamy dużo, tracimy dużo. Nie jest najgorzej, bo jest to szósta pozycja, ale mówię, chciałbym, żeby było miejsce pucharowe i żebyśmy kolejny sezon zaczęli w pucharach. Mam nadzieję, że dalej będę kontynuował tą karierę. Nasze poparcie, jak widzicie, spadło do sześćdziesięciu sześciu, przegrywamy. Nie jest najgorzej, ale musimy się poprawić w kolejnych meczach. Oglądajcie, komentujcie, subskrybujcie. Dziękuję za dzisiaj, trzymajcie się, cześć.